Cześć dziewczyny, witam Was dzisiaj z łona natury. Trochę mnie gryzą mrówki w tyłek i nie powiem, ale lata tu trochę komarów. Ale dzisiaj się poświęcam z racji tego, że dzisiaj specjalna edycja pudełka ShinyBox, czyli jak widzicie na mojej koszulce albo nie, Fit and Shape. No i dlatego dzisiaj film w takiej postaci. Mam nadzieję, że wiatr mi nie będzie za bardzo przeszkadzał i w sumie będzie coś może widać, bo no, dzisiaj naturalne, fajne, dzienne światło. Chociaż trochę chmur się już zebrało, ale mam nadzieję, że jednak się uda. Tak więc dzisiaj nowe pudełeczko kwietniowe ShinyBox. Jeszcze go nie otwierałam. Także robię to teraz. Potem dogram obrazki, takie zbliżenia już z domu kolejnych Potem dogram obrazki każdego z kosmetyków już u siebie w domu, bo myślę, że to się chyba tutaj nie uda i też muszę uważać, żeby bateria mi nie wysiadła, bo niestety już tutaj nie doładuję jej nijak. Tak to wszystko się prezentuje. Mamy rozpiskę tego, co się w pudełku znajduje. Oczywiście zniżki, bony rabatowe, tego chyba nie muszę przedstawiać. I otwieram na Waszych oczach. Ajajajajaj. No dobra. Zaczynamy w takim razie rozpakowywanie. Zacznę od pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz to jest dezodorant Rexony. Antyperspirant aloe vera. Myślę, że wszystkie dziewczyny znają ten kosmetyk. Bardzo znany. To jest oczywiście, jak widać, produkt pełnowymiarowy. Taki dezodorant kosztuje 12 zł. Także to jest pierwsza rzecz z naszego pudełeczka. Na letnie upały bardzo się przyda i myślę, że przydałoby się bardzo wszystkim ludziom w komunikacji miejskiej, bo chętnie sprezentowałabym im antyperspiranty, jak tak jeżdżę. Kolejna rzecz, moje drogie, to jest ampułka antycelulitowa z kofeiną i teofiliną. To jest marka, nie wiem jak to wymówić, Sis. W każdym razie to jest edycja limitowana, stworzona tylko dla pudełka ShinyBox. I tutaj mamy mililitrów, moje drogie, 10 mililitrów. Normalnie taka ampułka jest 30 ml i kosztuje 50 zł. Tu mamy takie maleństwo, otworzę je jeszcze, zobaczę, jak to się prezentuje. Szklana taka buteleczka, podejrzewam, że jest to po prostu taka wcierka którą należy sobie na przykład zastosować po kąpieli. Nawilża, drenuje, stymuluje przemianę materii. Ciekawe. Kolejna rzecz to jest Diamond Day Lift Cream i to jest diamentowy krem liftingujący do twarzy na dzień. Tu mamy 30 ml, oryginalnie jest 50 i kosztuje wtedy taki krem 100 zł. Luksusowy krem przeznaczony do codziennej pielęgnacji cery, zawarty w nim pył diamentowy zmiękcza, nawilża, poprawia koloryt i przywraca blask zmęczonej cerze. Clarena, coś mi ta nazwa mówi, to jest chyba raczej dosyć znana marka. Boże, bąki, osy tu latają, masakra. Mam nadzieję w ogóle, że wybaczycie mi dzisiejszy look, ale po prostu wzięłam rower i pojechałam do parku. No, mam nadzieję, że mi wybaczycie taką wersję tego filmu, no ale w sumie kurczę, ładna pogoda, sam siedzieć w domu. I taki fajny zestaw, to jest naturalna gąbka z lufy. Lufa, okej. I tu mamy, moje drogie, jeszcze w środku żel pod prysznic. To jest firma Mythos in Flux, nie znam zupełnie. Taki zestaw kosztuje oryginalnie 66 zł. Tu jest troszkę taka wersja mniejsza. Oliwkowy żel pod prysznic zapewnia uczucie miękkiej i gładkiej skóry. Naturalnie nawadnia i intensywnie pielęgnuje. Takiej gąbki naturalnej nigdy jeszcze nie miałam. Używałam takiej sztucznej wersji i u mnie fajnie się sprawdziła. Na początku oczywiście sprawia to ból, ale po kilku takich ruchach okrężnych właśnie na skórze ta skóra się przyzwyczaja i to jest wręcz przyjemne, a uczucie skóry po takim właśnie peelingu to jest niesamowite. Skóra jest po prostu niesamowicie gładka, także polecam Wam serdecznie, jeżeli macie problem z celulitem, albo nawet jeżeli na przykład chcecie sobie zrobić depilację woskiem, to właśnie przed taką depilacją, teraz właśnie sezon się zaczyna, przed taką depilacją fajnie jest właśnie wykonać sobie taki peeling, wtedy jesteśmy pewne, że te włoski nie będą nam wrastały w skórę. Kolejna rzecz, mam nadzieję, że pies mnie tu nie zje, to jest, dziewczyny, lakier do paznokci i widzę, że mi się trafił bardzo ładny kolor, to jest taki bananowy, pastelowy, żółty kolor. No ale ciekawe, jak będzie się sprawdzał, jeżeli chodzi o warstwy. Ile warstw po prostu trzeba nałożyć na paznokieć, żeby go ładnie pokryć kolorem. Jak zaraz wrzucę Wam właśnie, jak ten lakier wygląda z bliska, to postaram się pokazać Wam też na paznokciu, jak ten kolor wygląda już właśnie nałożony na paznokcie. Także tutaj świetnie. Lakiery się dosyć często trafiają, ale to jest fajne. Lakierów nigdy za wiele. To tak jak z butami w naszej szafie. I kolejna rzecz do paznokci to są naklejki. Ja o naklejkach pisałam już na moim blogu. Naklejki są świetne, utrzymują się na paznokciach dużo dłużej niż zwykły lakier. To jest niesamowite. Ja pamiętam, że właśnie W wakacjach pracowałam w takiej knajpie i po prostu miałam non-stop kontakt z wodą i no, lakier to była u mnie kwestia jednego dnia i tego lakieru nie było, on natychmiast odpryskiwał. Właśnie założyłam sobie naklejki i te naklejki wytrzymywały mi na paznokciach 2 tygodnie, także to jest magia. Nie miałam nigdy naklejek z tej firmy Donegal, ale bardzo dobre opinie o niej słyszałam. Także mam nadzieję, że fajnie się sprawdzą. Ja mam taki kolor złoty, blink, blink, będę się świeciła. I to jest, dziewczyny, już wszystko. Ja niestety w tym miesiącu dostałam tą wersję nie dla subskrybentek. Bardzo mi jest z tego powodu przykro, bo było fajne rzeczy były. Był zestaw kremów do twarzy i ciała i jakiś kosmetyk do makijażu z firmy Makeup Store i pachnąca wanna, kremowa babeczka do kąpieli. Także dużo dobrego mnie ominęło. No ale cóż, mam nadzieję, że może w przyszłym miesiącu się to zmieni. To jest już wszystko. Oczywiście tak jak każdego miesiąca jest pudełko również dla Was i to jest również pudełko z edycji Fit in Shape. I tutaj, żeby dostać takie pudełko, chciałabym, żebyście wysłały na mojego maila blogowego lamakeupebella@gmail.com swoje zdjęcie, jak dbacie o swoją formę i sylwetkę na wiosnę. Może to być nawet zdjęcie w lustrze, nie przeszkadza mi to absolutnie. Najbardziej kreatywny pomysł którejś z dziewczyn właśnie wygra i ta z Was właśnie dostanie takie pudełko w tym miesiącu. Ode mnie to już jest wszystko. Komary mnie gryzą miłosiernie, więc muszę już niestety skończyć ten film. Także do zobaczenia w kolejnym miesiącu. Jeżeli podobał Wam się ten film, to bardzo proszę o kciuki w górę i do zobaczenia w kolejnym miesiącu.
Ale będę miała bekę, jak to będę montowała.